Darmowe nagrody dla każdego, mapa na szybsze wbijanie expa w tym sezonie, nowa aktualizacja, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym materiale, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy na ulicy chcielibyście znaleźć sto złotych, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy, moi drodzy, będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy, wpisujemy ten oto kodzik, no i oczywiście, moi drodzy, tylko przypomnę, że na każdej z takowych mapek na samym początku warto odczekać sobie po wejściu od dziesięciu do piętnastu minut. Wtedy tego expa dostaniecie o wiele, wiele więcej, no i ja zaraz wam pokażę, jak akurat na tej mapie właśnie wbijać expa. Więc oczywiście standardowo, po wejściu na takową mapę idziemy sobie do generalnie rifta, następnie idziemy sobie do sekcji z broniami, która jest dokładnie tutaj i w tej sekcji standardowo to co zawsze, czyli bierzemy sobie właśnie grapplera, który jest dokładnie w tym miejscu. Teraz idziemy sobie prosto i tutaj musimy właśnie znaleźć ten przycisk, żeby go sobie kliknąć i wyłączyć całe to niebo. No i w tym momencie idziemy znowu do broni, lecz idziemy sobie właśnie koło dokładnie tej pompy i tu budujemy następującą rzecz, czyli pięć ramp w górę, czyli tutaj mamy trzy, cztery, pięć, następnie jedną podłogę, tutaj teraz cztery rampy w górę, czyli raz, dwa, trzy, cztery, znowu jedną podłogę i jeszcze tu trzy rampy w górę i znowu jedną podłogę, czyli no budujemy po prostu pięć, jeden, cztery, jeden, trzy, jeden i na samym końcu mamy Secret X P i jest to tak zwane A F K X P, czyli no będzie nam się tu cały czas nabijało. Następnie, moi drodzy, idziemy do kolejnego przycisku i w sumie to możemy sobie skorzystać z tego, co przed chwilą zbudowaliśmy, czyli właśnie z tej wielkiej rampy. Dosłownie idziemy sobie tutaj i musimy zbudować się generalnie do tego hotelu, który znajduje się tutaj. Także do, dosłownie może nam to zająć chwilę, a jeżeli wam podobają się te mapy na expa i z nich korzystacie, możecie pod tym filmem zostawić łapeczkę do góry, bo dużo osób pisało, że właśnie korzysta, także naprawdę nie ma za co. No i teraz oczywiście idziemy sobie właśnie do tego oto motelu, hotelu i w tym momencie dokładnie w tym miejscu, gdzie jest to pęknięcie, budujemy pięć ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jedną podłogę na końcu. No i mamy przycisk Secret X P. Także oczywiście, tak jak widzicie, powinienem zacząć dostawać więcej expa, ale to niestety dostaję go nie aż tak dużo, jak myślałem. No ale jeszcze tutaj zostało trochę przycisków. Idziemy teraz dokładnie tam, czyli do sobie przed siebie, tak, dokładnie tam. No i moi drodzy, kiedy jesteśmy koło tej fontanny, to dokładnie w tym oto miejscu budujemy pięć ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery i pięć i stawiamy jedną podłogę, czyli klasycznie, i odbieramy expa. I tutaj powinienem tego dostać o wiele więcej, tak jak myślałem, tutaj właśnie no dostałem tego expa naprawdę, ale to naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i moi drodzy, jest na tej mapie jeszcze jeden przycisk. No i moi drodzy, żeby takowy przycisk odebrać, musicie się zbudować dokładnie tutaj, gdzie ja, czyli właśnie do tej oto latającej platformy. Także tam jest właśnie spawn, tutaj jest ta platforma, raczej każdy powinien ją zobaczyć. Budujemy się pod nią i koło tej żarówki mamy ostatni przycisk.
Także oczywiście go klikamy, no i dostajemy większego expa. No i oczywiście ja już parę mapek dziś testowałem, dlatego dostałem tego expa nieco mniej, ale wam to powinno dać tego expa o wiele, wiele więcej. No i teraz przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite. I na samym początku taka, myślę, że całkiem niefajna rzecz, a najdokładniej skin, który miał być właśnie no za odwróć znajomego. No niestety finalnie się okazało, że w tym odwróć znajomego się nie pojawił. No i dosłownie cały ten zestaw byłby wręcz idealny właśnie pod ten cały event, lecz Epic Games stwierdziło, że właśnie zrobi nieco inaczej. I no stwierdziło, że doda właśnie coś dla posiadaczy ekipy, lecz nie będzie to właśnie coś takiego w stu procentach zwykłego, jak było zawsze. Ze względu na to, że no po prostu napisali oni, że co każdy następny miesiąc będziemy otrzymywali kolejną nagrodę właśnie z tego zestawu. Czyli na samym początku mamy otrzymać sztandar, później za drugi miesiąc, jak kupimy ekipę, otrzymamy coś jeszcze i dopiero na piątym miesiącu otrzymamy właśnie tego no po prostu zimowego futrzaka. Także to troszeczkę według mnie dziwne, no ale oczywiście normalnie będą jakieś inne ekipy, także to są po prostu takie dodatki, że tak powiem, więc no dostaniecie pewnie jakiegoś normalnego skina i przy okazji właśnie te nagrody, a przy piątym miesiącu właśnie otrzymacie również tego zimowego futrzaka, także tak to właśnie wygląda i miejmy nadzieję, że przy jakiejś następnej aktualizacji może Epic Games wreszcie doda coś dla odwróć znajomego, bo według mnie cały ten evencik był naprawdę bardzo fajny. Tak samo również jak i, moi drodzy, jeden z leakerów, myślę, że ostatnio może się również bardzo, <laughs> ale to bardzo cieszyć tym, że napisał na swoim Twitterze, że już niedługo, a bardziej no to w sumie dzisiaj, no ma coś ważnego do ogłoszenia, tak zwane duże ogłoszenie, czyli huge announcement. No i generalnie, moi drodzy, tą osobą jest właśnie no, osoba, która tworzy koncepty skinów do Fortnite'a. I no jest to generalnie raczej zapowiedź tego, że któryś z jego konceptów zostanie dodany właśnie do Fortnite'a i najprawdopodobniej będzie to jakiś wakacyjny skin. I teraz na ekranie widzicie trzy koncepty takie wakacyjne właśnie od tego ziomeczka, które mogą się właśnie w grze pojawić, więc możecie w komentarzu napisać, który według was z tych konceptów powinien się w grze pojawić. Według mnie osobiście powinna być to właśnie ta małpka, bo wygląda ten skin naprawdę, ale to naprawdę kozacko, więc zobaczymy, jak to dokładnie będzie. I tak, moi drodzy, już dzisiaj w Fortnite będzie nowa aktualizacja, czyli dwadzieścia pięć kropka jedenaście, która wprowadzi nam naprawdę, ale to naprawdę masę nowości. Także na samym początku mamy właśnie wakacyjny event, do którego sobie jeszcze zaraz przejdziemy, nowe skiny i mamy tutaj otrzymać właśnie wakacyjną Erisę, wakacyjnego Chaosa Agentu i właśnie że tak powiem, jakieś inne ciekawe skiny wakacyjne, nowe wyzwania, jakieś zmiany na mapie, oczywiście również związane z wakacjami. Do gry mają powrócić właśnie tak zwane lody, ma się pojawić nowa pompa, czyli Explosive Repeater, następnie nowe perki, oczywiście zapowiedź jakiejś ekipy następnej, no bo jak już mówiłem, ten futrzak nie będzie w tej ekipie, no i przy okazji masa innych rzeczy. I moi drodzy, wakacyjny event niestety, ale jeszcze dzisiaj nie startuje. Wiemy, że właśnie oficjalnie cały ten event wystartuje dopiero czwartego lipca, czyli no jeszcze trochę będziemy musieli poczekać. No i aktualizacja będzie dzisiaj, event startuje czwartego lipca, no a właśnie szóstego będzie do odblokowania Miałśniak Mrajski, czyli sekretny skin z obecnego karnetu bojowego. Na temat całego wakacyjnego wydarzenia wiemy, że właśnie w grze ma się pojawić masa wakacyjnych zmian, oczywiście na miejscówkach, no i zapewne jest też szansa, że otrzymamy jakieś właśnie czysto wakacyjne bronie, no ale nie mam absolutnie w stu procentach pojęcia. No wiemy też, że mają się pojawić wakacyjne właśnie pojazdy, w tym między innymi deska do surfowania. No i co najważniejsze, darmowe nagrody, czyli właśnie czternaście dni lata. Lecz tym razem będzie to pod nazwą Summer Escape, czyli letnia ucieczka. No i jak się, moi drodzy, okazuje, no to ma być to coś na wzór czternastu dni lata, czyli no eventu, który był kiedyś bardzo, ale to bardzo spoko zrobiony, czyli że codziennie dostawaliśmy nowe wyzwanie i codziennie mogliśmy odblokować kolejną darmową nagrodę. Także miejmy nadzieję, że w tym roku również tak będzie, bo jak jeden z leakerów napisał, no to w tym roku żadne z wyzwań właśnie na te czternaście dni lata ma po prostu nie być, że tak powiem, w trybie kreatywnym, czyli nie będziemy musieli wchodzić na jakieś mapy i robić czegoś tam, tylko wszystko będzie czysto w Battle Royale, czyli no wiemy, że w grze będzie również dużo zmian. Oczywiście jest też szansa, że otrzymamy jakieś inne rzeczy czysto od razu po aktualizacji, na przykład styl do kilofa, o którym już wam niejednokrotnie mówiłem, no i raczej takowy styl gracze otrzymają i jest naprawdę mała szansa, że również otrzymamy zwrot na ten kilof, także jakoś bym się za bardzo na to nie nastawiał, ale wiadomo, że szansa na to jest. No i tak samo jakieś style do jakichś innych skinów, po prostu takie, wiadomo, wakacyjne style. No i oczywiście teraz w grze również możemy zdobywać przykładowo na przykład jeszcze po prostu wyzwania, w których możemy zdobyć sztandar i dwie emotki, w sensie to bardziej dwa emoji, także nie wiem, czy jest to jakoś w stu procentach mega fajne. No i też zadania migawki, gdzie możecie sobie pograć skinem Oro, tak jak już mówiłem w którymś z ostatnich materiałów. No i możecie też za ukończenie czterech wyzwań dostać emoji. Także miejmy nadzieję, że po tym update'cie coś dostaniemy, ale jeżeli od razu po update'cie nic za darmo się nie pojawi, a raczej coś powinno, no to czwartego lipca właśnie startuje event z wakacjami, także na spokojnie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem Hexo i dziękuję wam za obejrzenie. Widzimy się w kolejnych materiałach, do zobaczenia i cześć!